Witam wszystkich miłośników Need for Speed Most Wanted. Dzisiaj chciałbym Was nauczyć, jak dodawać różne samochody do Need for Speed Most Wanted. To znaczy, to nie jest aż takie trudne. Wystarczy, że mamy program W, W, I, N, R, A, R. To nam wystarczy. No i któryś z tych wybieramy. Tutaj ja to wybieram zawsze ten drugi. I ten, 32 bity. I bierzemy instaluj. No i czekamy, aż nam się zainstaluje nasz program. W tym czasie wchodzimy na wyszukiwarkę G, O, O, G, L, E. Tak, Google. Już nam zakończył pobieranie. To bierzemy i tak. I tu nam wyskoczy zezwalaj. Zależy, jakiego Windowsa mamy. Bierzemy instaluj. No i on nam instaluje te wszystkie pliki. My wchodzimy następnie na... I zaznaczamy o tak, żeby on wszystkie te odtwarzał. Widzimy? I teraz zrobione. I teraz zamykamy, bo on nam pokazuje. Piszemy tak. Wchodzimy na NFS Mania, żeby komuś się nie pomylił, bo strasznie słabo widać, bo nagrywam aparatem. Także nie będzie za dobrze widać. Bierzemy najpierw mods. Włączamy Ferrari 360 Spider Mod 1.0a. Tak. Bierzemy Treke Tiger, czy jak to tam się nazywa. Bierzemy kliknij tutaj. I jeżeli mamy pobranego naszego WinRara, to nam wyskoczy taki ten punkcik. Już możemy pokazać dalej. I OK naciskamy. On nam już go pobiera. I tutaj mamy ten install. No możemy tylko go nacisnąć, bo to niepotrzebnie wszystkiego włączyć zresztą. I tu zamykamy. Tutaj tak, nasz mod. Nie musimy go wypakowywać. I jeżeli nie chcemy mieć Ferrari, to je odznaczamy. No i bierzemy dalej. I tutaj mamy show remake, to nie. I potem, jeżeli już mamy nasze właśnie ten, naszego WinRara i naszego Need for Speeda, bierzemy coś takiego. Wchodzimy znowu w Most Wanted Trochę wyżej. W Most Wanted bierzemy samochody. No i ja wezmę Audi, ale wy tutaj macie tyle samochodów. O tyle. Tu są wszystkie. To ja wezmę Toyotę przykładowo. Wezmę Toyota jakaś tam. I widzimy, jak pokaże nam nasz... I zastępuje ona Toyotę Suprę. Tu nam jeszcze zawsze pokazuje. I bierzemy troszeczkę. I nam samo wyskakuje. I naciskamy otwórz za pomocą. Bo niektórzy z Was nie mają właśnie tego WinRara i nie mogą tak robić, jak ja teraz robię. No to dalej instalujemy. Chwila. Zaraz nam się zainstaluje. Czekamy teraz zanim... O, i jest nasza Toyota. Wypakuj do. No i bierzemy pulpit, tak? Bo jest trochę tej roboty z tym, ale to już możemy zminimalizować. Proszę, patrzmy. Tu mamy nasz addon. Możemy go wyciągnąć na pulpit. O. Potem wchodzimy w komputer. Dysk lokalny C, program Fire, EA Games, Need for Speed Most Wanted i tu jest nasz addon. Tak? I przenosimy ten addon tak, żeby on go zamienił. I naciskamy tak i naciskamy kontynuuj. No i tutaj nam przenosi. I czekamy. Tak. I teraz zobaczmy. Ona mi się tak robi, bo mam słabego Windowsa. Ale pokażę wam jeszcze jak wygląda nasz samochód. I tutaj wchodzimy, no ja nie będę wchodził w karierę, wejdę w moje samochody. Wezmę, dodam, ojej. Wezmę, dodam samochód. I szukamy naszej Supry. Bugatti. Jest. Widzimy, dodaliśmy taki samochód. I on jest. Dobra, no to to już wszystko. Dziękuję za uwagę.